Cześć, witajcie w naszym kolejnym wideokaście. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dotyczy każdej firmy, która rozlicza energię, produkty formułowe, modele dynamiczne czy elastyczne rozliczenia. Moim gościem dzisiaj jest Janusz, współtwórca naszego nowego rozwiązania, o którym za chwilę porozmawiamy. Cześć Janusz.
Cześć Asiu, witam wszystkich.
Janusz, pojawił się u nas temat produktów niestandardowych. Czy to jest coś nowego, czy to jest coś, co już wcześniej istniało, tylko nabrało trochę innego znaczenia? Jakbyś mógł powiedzieć w ogóle też, co to są te produkty?
Temat produktów niestandardowych nie jest nowym tematem. To jest temat, którym firma Ebicom zajmowała się już kilkanaście lat temu, oferując go dużym klientom. Natomiast dzisiaj ten temat został upowszechniony dzięki temu, że pojawiły się na rynku liczniki inteligentne. Produkty niestandardowe to produkty, które w odróżnieniu od dotychczasowych rozliczeń opartych na rozliczeniach okresowych operują na danych z rozdzielczością godzinową lub piętnastominutową. A więc każde rozliczenie każdych piętnastu minut odbywa się niezależnie. Tych rozliczeń w związku z tym jest bardzo duża ilość i wymagane jest zupełnie nowe podejście do sposobu ich realizacji.
Jeśli chodzi o produkt formułowy, zamiast jednej stawki klient może mieć cenę uzależnioną od pory dnia, wolumenu.
Produkty, o których Ty wspominasz, czyli zróżnicowanie cen w porach dnia, były dostępne już od dłuższego czasu na rynku. To dotyczy oczywiście taryf. Każdy z nas może wystąpić do sprzedawcy o ofertę zróżnicowaną na dzień i noc. To oznacza, że w ciągu nocy będę miał tańszą energię, w ciągu dnia droższą. Natomiast produkty formułowe, o których my mówimy, mają zróżnicowaną cenę w każdych piętnastu minutach. To oznacza, że ta cena jest mocno dynamiczna, a z tym wiąże się również jakby współudział w konsumowaniu energii zgodnie z pewnymi zasadami, które wynikają z potrzeby równoważenia obciążenia naszej sieci elektroenergetycznej.
Jakbyś to mógł jeszcze wytłumaczyć?
Do tej pory mieliśmy do czynienia głównie z elektrowniami zawodowymi. Natomiast od kilku lat bardzo mocno wpływ na ilość energii, jaka pojawia się w naszej sieci, mają również mniejsi wytwórcy, wytwórcy, którzy wytwarzają energię czy to z fotowoltaiki, z farm fotowoltaicznych prosumenci, jak i z elektrowni wiatrowych. To powoduje, że ilość energii, która pojawia się w sieci, jest zróżnicowana w czasie, ponieważ jest zależna nie tylko od stabilnych dostaw energii z elektrowni zawodowych, ale również od zmiennych warunków pogodowych, które decydują o produkcji energii z O Z E.
Mhm, okej, a co z odbiorem energii?
Odbiór energii również uległ drastycznemu zróżnicowaniu, ponieważ w naszym kraju bardzo duży w tej chwili jest popyt na klimatyzację, co zmieniło profil zużycia odbiorców, szczególnie indywidualnych. W związku z tym połączenie tych dwóch elementów, czyli zróżnicowanej produkcji i zróżnicowanego odbioru, powoduje rozjazd pomiędzy ilością energii, jaka znajduje się w systemie, a zapotrzebowaniem. To zaś spowodowało, że na giełdzie energii ceny zmieniają się w dosyć drastyczny sposób, osiągając czasami wartości ujemne. Co to oznacza wartość ujemna ceny energii? To oznacza, że producent, który wyprodukował energię, musi za nią zapłacić, a odbiorca otrzymuje za to wynagrodzenie.
Okej, czyli Janusz, to nie jest nowość, to jest coś, co w końcu może zacząć działać. Co się stało, że produkty nagle wracają do gry?
To jest bardzo ważne pytanie. Głównym powodem, dla którego produkty dynamiczne, produkty formułowe są u nas wdrażane, jest przede wszystkim rozpowszechnienie się liczników inteligentnych. Dzisiaj liczniki inteligentne dostępne są zarówno dla odbiorców biznesowych, praktycznie dla wszystkich, jak również dla odbiorców indywidualnych, gdzie w planach jest instalacja praktycznie dla każdego odbiorcy w ciągu najbliższych kilku lat u wszystkich operatorów liczników inteligentnych.
Okej, mówisz y, liczniki inteligentne. Co to są liczniki inteligentne?
Liczniki inteligentne to liczniki, które potrafią mierzyć w dowolnych interwałach czasowych energię zużytą przez klienta. Dzisiaj ten pomiar dokonuje się z częstością piętnastu minut, ale również posiadają wbudowany moduł zdalnej komunikacji. W przeciwieństwie do tego, jak było do tej pory, że do licznika musiał podejść inkasent i odczytać jego wartość, z licznika inteligentnego ten odczyt praktycznie wpada od razu do operatora, do jego systemu rozliczeniowego.
Myślisz, że kiedyś będą takie liczniki, które będą mierzyć co minutę?
Nie myślę, ja jestem o tym przekonany. Już dzisiaj mówi się o tym, żeby zawężać okres pomiaru do pięciu minut, a być może właśnie do minuty, tak jak mówisz, Asiu.
Skoro mówimy o danych piętnastominutowych, pojawia się pytanie o ceny dynamiczne. Jak to wpływa na odbiorców?
Odbiorcy mają możliwość korzystania z cen dynamicznych pod warunkiem, że potrafią wykorzystać atrybuty użytkowania właśnie energii w sposób dynamiczny. Co to oznacza? Ponieważ ceny są zmienne w ciągu dnia, i mogą osiągać nawet wartości ujemne, to użytkowanie energii w tych momentach, kiedy cena jest tania, spowoduje, że mój rachunek za energię jako odbiorcy będzie znacznie niższy. Jeżeli nie potrafię z tego mechanizmu korzystać, to niestety nie osiągnę tych korzyści.
A jakie korzyści daje stosowanie cen dynamicznych przez naszych klientów, czyli spółek obrotu energią?
Spółki energetyczne bardzo chętnie korzystają z różnych mechanizmów rozliczeń elastycznych z tego względu, że umożliwia to przerzucanie pewnych form ryzyk na klienta. Ryzyko niezbilansowania, ryzyko odchyłki to są ryzyka, które sprzedawca przerzuca na klienta, osiągając dzięki temu większy zysk.
Sprzedawca ma gwarancję zysku, a odbiorca niższą cenę.
Dzięki produktom formułowym sprzedawca pozbywa się pewnej części kosztów w formie ryzyk, natomiast klient uzyskuje możliwość obniżenia tej ceny, ponieważ otrzymuje wycenę pozbawioną pewnych składników, które do tej pory przyjmował na siebie sprzedawca.
Czyli tak naprawdę klient zyskuje większą kontrolę, ale też musi się tej kontroli nauczyć. Czy przeniesienie ryzyka na klienta nie jest to oszustwo?
Zdecydowanie produkty formułowe i przenoszenie ryzyka na odbiorcę nie są żadną formą oszustwa. To raczej krok w kierunku klienta i próba obniżenia jego rachunków. Dzięki produktom formułowym to właśnie klient zyskuje możliwość wpływania na końcowy wynik, jaki jest rachunek, jaką jest faktura, którą otrzymuje od sprzedawcy. Oczywiście przenosi się pewne ryzyko, w związku z tym to klient czy odbiorca musi rozumieć, w jaki sposób ten rynek energii funkcjonuje. To jest rola dla sprzedawców i dystrybutorów, którzy podejmują pewne działania w kierunku edukacji odbiorców, w jaki sposób powinni prawidłowo korzystać z możliwości, jakie daje współczesny rynek energii.
I w tym momencie pojawia się nasze rozwiązanie, nasz nowy system. Janusz, możesz powiedzieć więcej, jak my jako Ebicom pomagamy w tych nowych rozwiązaniach?
Nasz główny flagowy system, system IRIS, wspomaga oczywiście rozliczenie produktów po cenach dynamicznych, natomiast teraz przystępujemy do tworzenia nowego systemu, nowego rozwiązania, które ma kompleksowo zapewnić rozliczanie po dowolnych formułach, jakie sprzedawca będzie chciał zaoferować klientom.
Czyli to są te produkty niestandardowe, o których mówiliśmy wcześniej.
Tak, to są te produkty niestandardowe, których formuł do końca nie znamy, ale można je będzie definiować elastycznie w zależności od potrzeb Klientów, czyli naszych sprzedawców oraz ich odbiorców.
Możesz to bliżej wyjaśnić?
Sprzedawca energii chce zwiększyć atrakcyjność swoich produktów, ponieważ chce konkurować na tym rynku energii.
Oczywiście.
W związku z tym tworzone są coraz to nowe sposoby rozliczania klientów, bazujące na coraz większej dostępności danych piętnastominutowych. Sprzedawcy mają jakby dwa mechanizmy, które zwiększają atrakcyjność ich produktów. Jeden mechanizm polega na tym, że klient może współuczestniczyć w procesie zakupu energii.
Mhm.
Drugim mechanizmem jest próba dostosowania przez klienta swojego profilu zużycia do zmieniających się cen energii. Jeżeli sobie wyobrazimy, że ceny energii zmieniają się w ciągu dnia, czasami nawet osiągają wartość ujemną, to będzie to oznaczało, że klient, który użytkuje energię w momentach, kiedy cena energii jest niska, dzięki temu obniża swój rachunek. Te dwa mechanizmy kupowania energii przez klienta w odpowiednim momencie, jak również uczestniczenia w tych zmianach cen, czy korzystaniu z zmienności cen, powoduje, że sumarycznie klient może obniżyć swój rachunek. A to z kolei daje możliwość tworzenia różnego rodzaju modeli rozliczeniowych, które powodują, że te mechanizmy zaczynają funkcjonować w rzeczywistości.
Mnie to też teraz ciekawi, jak my mamy na to wpaść? W sensie wcześniej powiedziałeś, że to spółki obrotu nas edukują, ale skąd klient ma wiedzieć, jaki model wybrać?
Spółki obrotu, które potrafią edukować klienta, oferują mu również produkty, które mogą być, czy powinny być dostosowane do jego rzeczywistego zapotrzebowania. Sprzedawca energii powinien dostosować ofertę produktów do rzeczywistych potrzeb klienta. Ale do tego są potrzebne dynamiczne mechanizmy, które potrafią rozliczać energię w taki sposób, aby ona była najbardziej korzystna dla tego odbiorcy. Wyobraźmy sobie, że mamy klienta, który ma panele fotowoltaiczne, który ma pompę ciepła, który ma magazyn energii. Jego sposób użytkowania tej energii będzie zupełnie inny od przeciętnego Kowalskiego, który użytkuje energię tylko po to, żeby zagrzać obiad.
Czyli też tutaj wychodzi nasze rozwiązanie, tak?
Nasze rozwiązanie przede wszystkim opiera się na możliwości definiowania dowolnych modeli rozliczeniowych dostosowanych do właśnie potrzeb sprzedawcy. Tak? To sprzedawca decyduje, jaki model zastosować w danym przypadku i rozliczyć klienta zgodnie z tym modelem.
Dobrze, a jak to działa? W takim sensie rozumiemy całą formułę, ideę, natomiast jak to wygląda w praktyce? To znaczy, że użytkownik dostanie inaczej sformułowaną fakturę, ta faktura będzie się różnić od standardowej?
Nie, faktura nie będzie się różnić od standardowej, ponieważ to jest narzucone prawem i tutaj nie możemy ingerować. Natomiast możemy udostępnić i udostępniamy odbiorcy jako załącznik do faktury kompletne rozliczenie, w którym widzi, w jaki sposób użytkował tą energię i jak to wpływało na wysokość jego rachunku. Widzi każdą pozycję, każde piętnaście minut w formie odrębnego wiersza, gdzie może sobie przeanalizować, w jaki sposób użytkował tą energię i czy ją poprawnie wykorzystywał.
Czy klient musi mieć ten licznik inteligentny, żeby dostać taki raport?
Tak, oczywiście bazowanie na standardowych profilach, jak to się określa w energetyce, no nie byłoby zasadne, ponieważ ten standardowy profil to jest pewna średnia z bardzo wielu odbiorców. On się nie nadaje kompletnie do rozliczeń formułowych.
Czyli nasz system nie tylko rozlicza, ale też daje klientowi narzędzie, żeby lepiej planować, żeby lepiej zrozumieć swoje wysokie rachunki. <laughs> Nie wszystko musi rozumieć od razu, może się tego nauczyć. Mówimy tutaj o odbiorcach, a czy mamy też rozwiązania dla wytwórców?
Zdecydowanie tak. Wytwórca może otrzymać również rozliczenie swojej energii, którą wprowadził do sieci. Przy czym należy zwrócić uwagę, że w przypadku wytwórców mamy do czynienia z bardziej złożoną sytuacją, ponieważ w przypadku, kiedy energia ma cenę ujemną, wprowadzanie energii do sieci, jak to dzisiaj odbywa się wśród niektórych wytwórców, powoduje, że tak naprawdę ponosi on straty, ponieważ za jego energię, którą wprowadził do sieci, musi zapłacić.
Mhm. Tak.
Z punktu widzenia prowadzenia biznesu jest to pewien absurd, tak, którego może uniknąć dzięki temu, że widzi, w jaki sposób powinien reagować również jako wytwórca na sygnały cenowe pochodzące z rynku.
Okej, czyli na dzień dzisiejszy jest stratny, ale nasze rozwiązanie pokaże mu, jak zyskać, żeby nie stracić?
Przede wszystkim pokaże mu, gdzie traci i gdzie może dokonywać pewnych korekt, jeżeli chodzi o wprowadzenie energii do sieci, ponieważ ma na to wpływ. W związku z tym może reagować zawczasu, aby nie tracić na wprowadzanej do energii sieci. I to jest podstawowa rzecz. Oczywiście mówimy tutaj o prostych mechanizmach, natomiast rynek energii jest bardziej złożony, ponieważ wchodzą pewne inne mechanizmy, które nazywają się na przykład redysponowanie, a polegające na tym, że wprowadza się pewne ograniczenia w produkcji pomimo cen dodatnich, za które z kolei wytwórca jest wynagradzany. To jest kolejny mechanizm, który chcemy uruchomić w naszym systemie rozliczeniowym.
Jestem teraz ciekawa, czy jak taki wytwórca dostanie fakturę z tym raportem przez, wygenerowanym przez nasz nowy system, czy będzie świadom w ogóle, wiesz, czytać ten raport.
Rozpoczynamy od najprostszych mechanizmów, od najprostszego raportowania, natomiast mamy pomysły, w jaki sposób Rekomendować pewne zachowania i to mówimy zarówno o wytwórcach, jak i odbiorcach. System rekomendacji jest jednym z elementów, o którym już dyskutowaliśmy wielokrotnie w firmie, ale nie było na niego zapotrzebowania. Dzisiaj to zapotrzebowanie widać narasta i chcemy doprowadzić do tego, aby te rekomendacje były częścią również naszego modułu rozliczeń.
Mhm. Mhm.
A więc system, który by wskazywał klientowi, w jaki sposób powinien on tak naprawdę użytkować energię, którą konsumuje, jak również w jaki sposób wytwórca powinien wprowadzać energię do sieci.
Coraz więcej mówimy o naszym rozwiązaniu. To teraz mam pytanie, czy nasze rozwiązanie działa samodzielnie, czy wymaga wsparcia innych systemów?
Nasz system jest systemem autonomicznym, ale oczywiście zalecamy, aby go zintegrować z innymi systemami, ponieważ sam w sobie nie zawiera elementów takich jak akwizycja danych pomiarowych czy prognozowanie. To dobrze jest, aby ten system był zasilany z zewnątrz, z istniejących rozwiązań, co umożliwiamy poprzez budowanie odpowiednich interfejsów, otwartych interfejsów umożliwiających integrację z dowolnymi innymi systemami istniejącymi na rynku.
Okej, czyli to jest niezależny produkt.
Tak, jest to niezależny produkt, może działać zupełnie sam, można go zasilać Excelami. Nie jest to zalecane, raczej zalecana jest integracja z systemami biznesowymi.
Padło dzisiaj dużo konkretów, ważnych informacji. Jakbyś mógł jeszcze naszym widzom w tak dwóch zdaniach to wszystko podsumować.
W ostatnim czasie nasi klienci zwrócili się do nas z pytaniami dotyczącymi nowych rozwiązań opartych o ceny dynamiczne, rozliczenia formułowe. To, co tworzymy w tej chwili, ten projekt, który realizujemy, jest właśnie odpowiedzią na potrzeby tego rynku.
Czyli system, który pozwala rozliczać energię inaczej, precyzyjniej, dynamiczniej, z większą świadomością. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziękuję Ci, Janusz, za rozmowę. I jeszcze zachęcam do przesłuchania naszych wcześniejszych rozmów. Dalej aktualna rozmowa z Bożeną dotycząca CSIRE. A jeśli nie padło tu jakieś pytanie, to tutaj mamy Janusza i zachęcamy do napisania, skontaktowania się z nami. Janusz odpowie na każde pytanie dotyczące energii.
Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę i zachęcam do kontaktu ze mną lub z naszą firmą. Dziękuję bardzo.